CinemaVision Movie Diagnostics to komponent systemu CinemaVision służący do monitorowania jakości obrazu stereoskopowego. Składa się z zestawu komputerowego wyposażonego w monitor bądź też telewizor z prezentacją 3D, urządzenia rejestrującego ruchy gałek ocznych, tak zwany eye tracker, oraz kamery rejestrującej obraz użytkownika oglądającego film. Badanie składa się z dwóch etapów. W pierwszym etapie użytkownik ogląda film. Podczas tej prezentacji rejestrowane są zarówno jego ruchy gałek ocznych, jak i ogólny ogląd, tudzież użytkownik ma możliwość zaznaczania pewnych punktów charakterystycznych za pomocą zewnętrznego kontrolera. W drugiej części, w postaci mapy cieplnej, mamy możliwość zobaczenia zagregowanej graficznej reprezentacji punktów koncentracji wzroku na przestrzeni obserwowanego obrazu.
Badania przeprowadzono na trzech grupach respondentów: specjaliści z branży filmowej, statystyczni widzowie nie znający języka kina i informatycy zajmujący się programowaniem gier komputerowych.